A więc hejka! Dzisiaj chcę wam pokazać, czym rysuję. Dlaczego nagrałam ten filmik? No bo po prostu chciałam wam się podzielić z tym. Dobra, więc najpierw zacznijmy od ołówka, tak? To jest po prostu ołówek za 5 zł, ale aktualnie korzystam z ołówków Koh-i-Noora. Tylko niestety je mam w piórniku od szkoły, więc nie wyjmę teraz. Więc tak wygląda ten ołówek. Line art robię tym cienkopisem. Jest to Micron 04. Mam jeszcze 02 i 08. Też bardzo fajnie się sprawują. Używam też białego żelopisu od Gelée Royal i jest to 08. Tylko taki posiadam. I tutaj mam dwa promarkery takie odłączne i teraz jeszcze miałam jeden, ale tak patrzę i go nie mogę znaleźć. Nie wiem, gdzie on się zapodział, ale jest to promarker Mint Green. Numer... O Jezu, niech się wyostrzy. No dalej. Kurczę, nie chcę się wyostrzyć. Czekajcie. No, podam wam chyba w opisie, o ile nie zapomnę. I też tutaj mamy promarker jakoś. Nie umiem tego przeczytać, ale tak. Kurczę, to się ładnie wyostrze. O, a to nie chce się wyostrzyć. W ogóle. Nie wiem, ale to są moje takie dwa promarkery. Do koloru skóry niestety jeszcze mam promarkery, ale używam Touch Coole. Bardzo fajne są. I tu mam moje cudeńka. 12 pak promarkerów, raczej 13 pak, bo mam tutaj też blender. I jest bardzo fajny, polecam, ale kosztował strasznie dużo. To chyba był mój największy wydatek. No i mój szkicownik, w którym rysunki już były. Więc no, w ogóle to mam teraz nowe. Może wam takie szybko pokażę. Aha, dobra. Zacznijmy od... O matko. Te rysunki tych koni, co tutaj były, To mi moja kuzynka rysowała. No. <sighs> Wzięłam mój szkicownik, wzięłam moje promarkery. Mamy pierwszy rysunek, jest to taki na szybko, więc nie skupiamy się na nim, on jest brzydki. Dalej mamy taki cute emo i to po prostu miała być taka dziewczyna emo, ale nie miałam do nich takich zbytnio kolorów i wzięłam sobie moje właśnie pastelowe i to właśnie był też taki pastelowy, o, fioletowy, nie wiem gdzie ja go mam, nie wiem. I tak to wygląda. Pracowałam na nim godzinę przez tą spódniczkę. No i mamy Mangle i nie wiem, czy dobrze napisałam jej imię. Jest taka słodka i cienie myślę, że zrobiłam dobrze. A tu jest moja stara fursona, bo kiedyś jak byłam we Francji, to sobie chciałam wymyślić jakąś postać i chciałam, żeby ona trzymała kotki. I wymyśliłam sobie taką fursonę i chyba pamiętam, jak się nazywa te kotki. Ten nazywa się Śpioszek, bo jak widzicie lubi spać. Ten szary nazywał się Łakomczuszek, ten Kropka, a ten Goldie. Więc no. Dalej mamy Monster Eda! I Nati B Art, chyba tak się wymawia twój nick. Dziękuję normalnie. Normalnie ja przez ciebie zaczęłam kochać Monster Eda. Naprawdę Monster jest taki cute, jest taki słodki. O, matko, rozmarzyłam się, nie? No, a dalej to jest szkic początkowy i chciałam zrobić siebie też jako monsterkę i to jest Monster G. Tak, G. I to jest w ogóle mój nowy styl, bo robiłam listę zakupów i moja dusza artystyczna musiała tam coś dodać od siebie, po prostu musiała. I wyszło mi takie oko, takie coś. No i nowy styl, nie? I muszę to dokończyć, bo już to jest zlineartowane, ale jeszcze nie dokończone, ani no i dalej nic nie ma. Więc to tyle. Pa! A, i w opisie będą różne fajne rzeczy, więc proszę zejść do opisu. Bardzo proszę. A teraz pa!